Ups.
Witam, witam, tego typu. Czekajcie, widzowie, ja jestem na kamerze z laptopa tego typu. Jak widzicie, jest obraz nieczysty tego typu. Jak widzicie, widzowie, macie tutaj linka do donate'ów. Podsyłam wam tego typu. Czekajcie chwilę. O, wszystko jest. A po co mi się to? Słuchajcie, bo to ja jestem na kamerze od laptopa. Teraz. Teraz wezmę sobie, widzowie, na kamerę zwykłą tego typu. Właśnie. Poczekajcie chwilę. To jest stream taki krótki, widzowie, z tego powodu, że będzie później. Tylko chodzi o to, żebyście wiedzieli, co jak. Poczekajcie. Może chwilę mnie nie widać będzie mnie, bo na czarno, bo przekładam kamerę. Ło, ale musicie poczekać chwilę. No, teraz jest wszystko ok.
Tylko teraz tamtą kamerę muszę wyłączyć. Tą starą. Bo się tak nałożyło. Widać to? Tego typu. No. Wszystko jest ok. O, wszystko jest ok. Tego typu. Wszystko jest ok. Donate działają, widzowie, tego typu. Wszystko działa, widzowie. Jeszcze puszczę testowego donate'a. I po prostu widzimy się później. Tego typu.
Andrzej Markowski. 5 złotych. Od tego zacząć, że wielkie ją dla kobry, buziaki dla kotka, a ty Tiger rób swoje i walcz o rodzinę i kobietę, Elu.
Działają donate'y. No ale widać? Czy nie? No bo kamerę mam tak ustawioną. Dobra, wszystko jest ustawione. O, dobra, wszystko jest ok. Co? Już teraz jest ok. Bo musiałem poustawiać trochę. Tu macie linka do donate'ów. Widzowie. Łobapen tego typu. Z tymi linkami to też tu mam, widzowie, <laughs> zabawę. No ale już mam. Macie.
Witam, witam widzowie. W ogóle witam, no to jest akurat taki spontaniczny teraz zrobiłem, widzowie tego typu. Bo ja też chcę trochę coś porobić tego typu. Tak jak mówiłem dzisiaj, działa, działa. Wszystko działa tego typu. Wszystko działa. Jak nie wierzycie, to puszczę testowy donate tego typu. Żeby nie było. Żeby nie było, że nie działa. I działa. Łobaben tego typu.
Andrzej Markowski. 5 złotych. Od tego zacząć, że wielkie ją dla kobry, buziaki dla kotka, a ty Tiger rób swoje i walcz o rodzinę i kobietę, Elu.
Jak widzicie, działają donaty tego typu. Co mi się tutaj popieprzyło? A, w ustawieniach się popieprzyło tego typu. Zaraz zobaczę. Kiedy film z Kobrą? Jak będziecie grzeczni tego typu. <laughs> Łobaben. Czy będzie jeszcze jakiś kiedyś film z Kobrą, bo smutno bez niej. No. Musicie zrobić, jak się mówi, pierdolony chaos tego typu. <laughs> Bo inaczej nie mogę uznać tego typu. Macie link do donate'ów tego typu. Poczekajcie, bo ja też widzowie tutaj ustawiam. Łobaben tego typu. Poczekajcie. Dobra, wszystko działa.
A kto tam pisał o mnie?
Teresa Korol.
Aha, to ja pozdrawiam Teresę Korol.
No właśnie, też tutaj pozdrawiam tego typu. Widzicie, no ja odpaliłem do tego streama teraz, a widzimy się w ogóle pod wieczór tego typu. Przygotujcie się, widzowie, bo tu teraz <coughs> ten stream jest taki testowy, widzowie, tego typu, żeby wszystko zobaczyć, czy śmiga dobrze. Właśnie. Wszystko śmiga, wszystko jest, git majonez tego typu. Czekajcie. Działa, wszystko działa. To jest taki stream właśnie taki spontaniczny do ustawień, żeby było pięknie i fajnie, tego typu na wieczór. Tylko bądźcie przygotowani tego typu. Tak jak mówię, widzowie, te cele, które mamy, czyli są dwa cele. Następny cel będziemy właśnie robić, tylko tak robiłem na filmiku, mówiłem tego, jakie cele byście chcieli, żebyśmy dodali. O które dziś wieczorem będzie live. Nie wiem, no tak liczysz 18, 19, coś takiego. Widzowie. Coś takiego będzie. Tak jak ten, to proszę udostępniać link do fanpage'a i do YouTube'a. I po prostu zrobimy, no nie wiem, no ja jutro idę, widzowie, do pracy tego typu. No i na pewno się pytacie, jak się czuję po szczepionce tego typu.
Krzysiek. 5 złotych.
Mateusz, wiesz, że jesteś mało inteligentny, a twoje freestyle to gówno. I nie mówi się freestyle, tylko freestyle. Podobno twoje IQ wynosi 20, zacznij więcej czytać, a mniej chlać. Twój były chłopak Krzysiek.
Dzięki za donata. <laughs> Dzięki za donata. Łobaben. Dzięki za donata. Słuchajcie, widzowie, widzimy się wieczorkiem tego typu. Przygotujcie sobie tam, nie, jak ktoś jest, no bo wiadomo, że każdy jest już po wypłacie tego typu. Tak liczyć, widzowie, że będziemy do godziny 22. No bo wiadomo, że jutro ja idę do pracy, wy do szkoły tego typu. No i się pytacie, bo też wyłapałem gdzieś na komentarzach, bo tak zwróciłem uwagę, czy będzie Kobra się szczepiała na COVID-19. Tak, będzie się szczepiała Moderną, tak ja, Moderną. No i zachęcam wszystkich w ogóle, widzowie, na szczepienie się, bo naprawdę, naprawdę coraz więcej, więcej ludzi się szczepi i będzie się szczepiało tego typu. Widzowie, to nie jest to, że ja mówię to w tym sensie, że po chamsku czy coś, po prostu coraz więcej ludzi się szczepi. Ja pierwszą dawkę miałem, teraz miałem tą drugą, ostatnią dawkę. To uwierzcie mi, widzowie, że naprawdę, naprawdę coraz dużo ludzi chce się szczepić, widzowie. No i wiecie, no ci co, tak mówię, no ci co się tam nie szczepiali i może przechodzili ten COVID-19, to jeden człowiek nie... No było właśnie, no jak to było o tym głośno mówiono, że on bezobjawowo, widzowie, przeszedł, ale zaczęły mu się rozwalać płuca. Mimo to, że bezobjawowo przeszedł, ale w środku w organizmie coś się zaczęło dziać. Czuć się. Widzowie, no dlatego, a życie jest tylko jedno, jak się mówi, no widzowie, no to lepiej o swoje życie, zdrowie dbać, niż do piachu młodości być. No, taka jest rzecz, no może smutna, widzę, ale naprawdę, naprawdę Weźcie sobie do zrozumienia, że szczepionka was tutaj, ja wiem, widzowie, że wy, bo było to pierwsze te szczepionki, które niby były jakieś tam wadliwe, tamtego. Niektórzy po prostu bali się szczepić. Nie wiem dlaczego, ale naprawdę widzowie, no bądźcie zaszczepieni, bo no naprawdę życie jest tylko jedno, zdrowie jest jedno. Zachorujecie. Ja widziałem ludzi, którzy naprawdę ciężko przechodzili ten COVID-19. Niektórzy zmarli, niektórzy dali radę, ale naprawdę to nie jest śmieszne, widzowie, bo naprawdę to się zaczyna strasznie tego typu, widzowie, dlatego mówię to poważnie, widzowie, no bądźcie świadomi to, że trzeba dbać o swoje życie i zdrowie tego typu, bo naprawdę no ja też na początku nie chciałem się szczepić, bo plotki plotkami, ale naprawdę później dałem sobie do zrozumienia, że ja jako firma sprzątająca i też pomiędzy ludźmi kręcę, może od kogoś bym złapał. No właśnie, no widzowie, to jest to, co mówię, no najlepiej się zaszczepić, niż później żałować i być w szpitalu i walczyć o swoje życie, zdrowie. Widzowie, tego typu. Ja się szczepiłem Moderną. Pytacie się, czy miałem jakieś objawy. Nie miałem żadnych objaw. Pierwsze szczepienie, co miałem Moderną, to no może to nie objawą, tylko po prostu po pracy byłem, to w pracy też, no jak w pracy, no praca męczy też. Tego ja byłem po pracy na szczepieniu, widzowie. To może to się tak połączyło, ale tak z punktu mojego widzenia drugą dawkę wziąłem, widzowie, szczepienia i żadnych skutków nie miałem ubocznych. Czyli jakieś tam, nie wiem, zmęczenie, wymioty i inne rzeczy. Nie miałem, widzowie, tego. I po prostu Bezobjawowo. Może mój organizm jest silniejszy i po prostu ominął to, co się działo u innych, bo to jest to, widzowie, że niektórzy ludzie mają słaby organizm, inaczej to wszystko będzie tak przechodziło. Kto ma mocniejszy, inaczej idzie. Widzowie, tego typu. No i dlatego mówię. Dlatego to mówię to, widzowie, szczerze i otwarcie, żebyście o tym wiedzieli, że lepiej się zaszczepić, niż później żałować tego typu. Dlatego no mówię, testy na nas robią. Nie jest to, że testy na nas robią tego typu. Poczekajcie chwilę.